A moim gościem jest Krzysztof Bosak, wicemarszałek Sejmu, Konfederacja. Witam, panie marszałku.
Dzień dobry panie redaktorze i dzień dobry państwu.
Panie marszałku, Wielki Piątek powinien być dniem wolnym od pracy?
Nie uważam, że istnieje taki obowiązek w systemie prawnym.
Obowiązek nie, ale ja się pana pytam, czy powinien być wolny? Pana zdaniem.
Moim zdaniem niekoniecznie, natomiast wiem, że pewnie zmierza pan do tego, że jeden z naszych posłów taki pomysł chyba gdzieś tam w debacie zgłaszał. Mo- mamy pluralizm postaw, można to postulować, ale ja nie uważam, że istnieje ani religijny, ani moralny, ani społeczny bardzo silny argument, żeby tak było.
Czyli gdyby był zgłoszony taki projekt, pan by zagłosował przeciw.
Wysłuchałbym bardzo uważnie debaty i następnie bym, bym, bym przedyskutował to z innymi naszymi posłami.
No tak, ale Wigilię mamy wolną, która jest żadnym świętem z perspektywy religijnej. Wielki Piątek jednak jest.
Moim zdaniem Wigilia jest dużym świętem z perspektywy religijnej. To, że Kościół katolicki w skali całego świata nie, nie ustanawia tego dnia, to nie znaczy, że my jako, to nie znaczy, że my jako Polacy już nie świętujemy Bożego Narodzenia w Wigilię Bożego Narodzenia.
No nie, no Wigilia to jest dzień przed Bożym Narodzeniem.
Wiem, że to jest trochę sprzeczne z teologią, bo to jest to ostatni dzień Adwentu formalnie, natomiast w praktyce jest to dla Polaków najważniejszy dzień świąt i tego typu różnice w sposobie przeżywania różnych świąt są normalną rzeczą.
Ale liturgicznie Wielki Piątek też jest bardzo ważny.
Każdy naród wykształcił swoje formy przeżywania różnych uroczystości. Moim zdaniem nie ma co z tym walczyć.
No dobrze, jak pan nie chce Wielkiego Piątku wolnego?
Podobnie widzę, że niektórzy na przykład z perspektywy swojej pogłębionej wiedzy teologicznej dyskutują, czy należy wewnątrz kościoła, kiedy Pan Jezus jeszcze jest złożony w grobie, wchodzić i robić zamieszanie związane ze święconką. No, moim zdaniem to jest
No święconka pierwotnie to w ogóle powinna być Wielką Niedzielę, to znaczy Wielkanoc, po liturgii, albo po liturgii paschalnej, ale to wynika z polskiej tradycji.
okej. I, i, i właśnie ja uważam, że nie ma co w imię wy, wyrafinowanych teologicznych argumentów walczyć z elementami tradycji, bo do teologicznych argumentów być może ludzi się nie przekona, a tradycję można zniszczyć.
Ja nie zamierzam walczyć z tradycją święcenia Wielką Sobotę.
Także ost- os- ostrożnie, ostrożnie, to jest mój apel, ostrożnie.
Uważam, że to jest fajna tradycja. Ostrożnie, czyli, no, no ale to jest już w dniu wolnym. Panie marszałku, to inaczej, to przejdźmy do polityki. Złożyliście doniesienie na temat debaty w Końskim do prokuratury?
Nasi prawnicy pracują nad tym tematem.
A pracują, czy już wysłali? Bo słyszałem, że list poszedł już pocztą polską.
Wedle mojej wiedzy pracują, natomiast ja osobiście nie nadzoruję składania tego zawiadomienia. Chciałbym, żeby poszło jak najszybciej, chciałbym, żeby prokuratura się tym zajęła, bo uważam, że tam można dojść do ciekawych rzeczy związanych z tym, w jaki sposób de facto T V P finansowała kampanię Rafała Trzaskowskiego.
No Rafał Trzaskowski i jego sztab twierdzą, że oni wszystkie koszty pokryli. Absolutnie wszystkie.
Niech wrzucą do internetu faktury i się przekonamy. Jeżeli ktokolwiek uczestniczył w kosztorysowaniu jakiejkolwiek dużej produkcji telewizyjnej, to wie, jak duże to są koszty, jak wiele tam jest pozycji i jak trudno jest to wycenić. Moim zdaniem impreza na dwie osoby lub jedną osobę jest zupełnie czym innym niż impreza na wszystkie sztaby i wszystkich kandydatów.
Czyli główny zarzut to jest to, że
Pytanie, czy oni to przekosztorysowali w ostatniej godzinie przed wydarzeniem, kiedy Rafał Trzaskowski uległ pod presją i postanowił zmienić formułę wydarzenia swojego sztabu, ponieważ zrozumiał, że znalazł się w bardzo nieciekawej sytuacji, w której przejęta przez jego partię publiczna telewizja promuje jego, za pieniądze wszystkich podatników.
Czyli to jest główny zarzut, tak? To znaczy, że telewizja...
Tam jest wiele zarzutów. Tam jest, są zarzuty moim zdaniem i do Trzaskowskiego o potencjalnie nielegalne finansowanie kampanii, jak i do T V P o złamanie ustaw.
A to znaczy? To znaczy nielegalne
No jeżeli oni nie wykosztorysowali wszystkich działań T V P w kontekście tej debaty, tak na marginesie, i nie zapłacili za to, nie przeprowadzili prawidłowych...
i nie zapłacili za to.
Pytanie, czy oni w ogóle przeprowadzili w tej sprawie negocjacje wcześniej i mieli kosztorysy, bo post factum to ja jestem pewien, że oni w tej chwili będą tańczyć, żeby zapłacić.
Ale zarzuca pan antydatowanie dokumentu?
Ja nic nie zarzucam, po prostu mówię tylko, że wiem, jak skomplikowane są negocjacje produkcji telewizyjnych. Każdy, kto chociaż raz współpracował z jakąkolwiek telewizją przy czymś dużym, transmitowanym na żywo, wie, jak to jest skomplikowane. I po prostu uważam, że oni się wpakowali w zupełnie zbędne problemy przez swoją być może chciwość, nie wiem, być może po prostu komercyjne telewizje nie chciały im zrobić takich przysług.
Ale zysków z tego żadnych. To znaczy to trochę, trochę posługując się przysłowiem, można powiedzieć, że nie tylko rubelka nie zarobili, ale i cnotę stracili.
Mają straty, mają straty, potknęli się. Pycha, pycha została ukarana i pewna bezwzględność w posługiwaniu się przyjętymi zasobami należącymi do całego narodu, bo T V P to jest dobro narodowe, a oni po prostu używają tego na swoją kampanię.
Ale Rafał Trzaskowski stracił. Yy, Przynajmniej według sondaży.
Jakby niech wyborcy, niech Polacy wyciągają wnioski z tej sytuacji. Moim zdaniem to jest sytuacja bardzo nieciekawa, pokazująca yy, też kandydata, że on znalazł się w defensywie, co pokazuje, że nie potrafi przewidywać konsekwencji własnych działań, co znaczy, że być może nie nadaje się na prezydenta.
A Sławomir Mentzen potrafił, nie jadąc tam? Bo wygląda na to, że też stracił nie jadąc.
Moim zdaniem, za, moim zdaniem zachował się po prezydencku, to znaczy yy, yy, widząc, że ma poważną, yy, po, duże poparcie, yy, ma zobowiązania zrobione wobec wyborców, cztery spotkania na Podkarpaciu i widząc, że tam się szykuje jeden wielki bałagan, yy, z, yy, nie pchał się w sytuację, która może postawić go w nieciekawej sytuacji.
Ale stracił.
I to jest yy, publicystyczna ocena, ja uważam, że nie stracił.
Nie stracił, no ale to widzimy po sondażach. Znaczy, jeżeli mówimy, że Rafał Trzaskowski stracił na podstawie sondaży, to to samo możemy powiedzieć.
Uważam, że zachował się, uważam, że za... Zaczekajmy, za, zaczekajmy. Sondaże są różne, yy, jeszcze będą kolejne, natomiast yy, uważam, że zachował się tak, jak powinien się zachować prezydent. To znaczy ktoś, kto będzie prezydentem, nie powinien pchać się w sytuacje, które kończą się przepychanką z ochroną. A tam były takie rzeczy.
Czyli Zandberg też się zachował, Adrian Zandberg po prezydencku, pana zdaniem. Bo zrobił to samo, co...
Z, z, zupełnie innego powodu, nie wiem, czy w sposób zamierzony, ale no tak, muszę to przyznać, bo w, w tym samym dniu spotykał się z prezydentem, rozmawiając o tematach legislacyjnych i moim zdaniem to, to, to jest... Natomiast, żeby było jasne, nie krytykuję tych, którzy pojechali, tak? Być może wynikało to z jakichś decyzji y, związanych nawet z logistyką, kto mógł dojechać, kto nie miał zobowiązań w tym czasie. Ja uważam, że dobrze, że wielu kandydatów tam pojechało i rozbiło tą ustawkę.
Zmieniło dynamikę kampanii w ten sposób. Natomiast nie uważam, że Sławomir Mentzen zasługuje na krytykę za to, że nie pojechał, bo najważniejszy argument, on po prostu nie był tam zaproszony. Jeżeli...
Potem zaproszono już wszystkich.
Nie, ja nie traktuję nagranego filmiku godzinę przed przez Trzaskowskiego jako zaproszenie. To było raczej jak splunięcie w twarz wyborcom wszystkich innych kandydatów niż Platformy i PiSu, z którym chciał się tam mierzyć. I moim zdaniem to jest też głupie na tym poziomie, że przecież jeżeli Rafał Trzaskowski będzie w drugiej turze wyborów, to on rywalizuje też o tych wyborców, tych kandydatów, których potraktował absolutnie bez szacunku.
Czy trudno się nie zgodzić z oceną działania sztabu Rafała Trzaskowskiego. Panie marszałku, poproszę o dwa pytania od naszych słuchaczy. Od razu dwa proszę wylosować, to schowamy kulę.
Dobrze.
I proszę pierwsze przeczytać. Zobaczymy, czy zdążymy jeszcze w radiu na nie odpowiedzieć, ale proszę przynajmniej je przeczytać.
Wielkanoc czy Boże Narodzenie?
No, to krótko.
Które święta pan woli? Sympatyk Konfederacji z Włocławka. Dziękuję naszemu sympatykowi. Yy, To jest pytanie, na które nie da się prosto odpowiedzieć.
Ale nie, no to chodzi o proste emocje, nie pytamy się teologicznie. Wiadomo, że teologicznie to Wielkanoc jest ważniejsza.
Jako dziecko pewnie, jako dziecko pewnie Boże Narodzenie, bo, bo je, były, były oczywiście prezenty jako dorosły chyba Wielkanoc, bo to jest to, co nam daje, to, co daje nam nadzieję.
A jako ojciec, bo mnie się to zmieniało, jak się dzieci pojawiły. Rzeczywiście dokładnie tak samo było mnie. Najpierw było Boże Narodzenie, bo prezenty, potem Wielkanoc, bo piękna liturgia. A jak się pojawiły dzieci, to dzieci dają tyle uroku.
Moje dzieci są jeszcze małe, więc jesteśmy ciągle na etapie, jeżeli chodzi o treść świąt, to co świętujemy? Jesteśmy ciągle na etapie tłumaczenia najbardziej podstawowych rzeczy. Ostatnia rzecz, którą tłumaczyłem, to jak to jest, że święty Józef nie był ojcem Pana Jezusa. Także
Tu stawiam kropkę, bo musimy się pożegnać ze słuchaczami radia R M F F M, ale pozostajemy w radiu R M F dwadzieścia cztery w naszych mediach społecznościowych na R M F dwadzieścia cztery kropka p l i na portalu YouTube.
dziękuję i radosnych świąt.
A ja przypomnę, naszym gościem jest Krzysztof Bosak, wicemarszałek Sejmu z Konfederacji. Zachęcam do lajkowania i subskrybowania naszego profilu na portalu YouTube. Tam także możecie zadawać pytanie. Święty Józef był w opowieści. Teraz drugie pytanie, panie marszałku. Mamy już...
Jeśli stworzycie spis koalicję, to ministrem czego chciałby pan zostać? Pyta Sylwia z Warszawy. Pa, pa, Pani Sylwio, nie mam swojego preferowanego resortu, natomiast mam preferowaną cechę ministerstwa, w którym chciałbym mieć coś do powiedzenia.
No to jest takie pytanie, które zawsze wraca.
To takie, w którym da się <laughs> zrobić coś dobrego dla ludzi. Wydaje mi się, że są...
To może Ministerstwo Zdrowia.
Na pewno tam można zrobić bardzo dużo dobrego dla ludzi, natomiast zdradzę, że wśród polityków Ministerstwo Zdrowia uchodzi za takie, na którym najłatwiej się wyłożyć, więc często politycy idą tam z przymusu, a nie z własnych chęci.
Za najgorsze. No ale pan by poszedł z własnej chęci?
Tak naprawdę to zależy od układów koalicji, to znaczy od zakresu decyzyjności. Moim zdaniem często ludzie delegowani na trudne odcinki jednocześnie nie otrzymują decyzyjności. I to jest najgorsza sytuacja, bo wówczas nie będę spekulował, panie redaktorze, na ten temat.
No dobrze, a gdzie by pan poszedł?
Jestem gotów służyć o finanse, to chcę walczyć w negocjacjach ewentualnych Sławomir Mentzen, przypomnę.
Finansów, edukacji narodowej?
To wskazuje, jako jedyny z naszych polityków wskazuje jasno, który obszar chciałby zająć. Ja mam zainteresowania szerokie, w tej chwili jestem w Komisji Spraw Zagranicznych, więc sprawy zagraniczne, ale też mocno interesuję się sprawami obronnymi, sprawami gospodarczymi.
Czyli M S Z, M O N?
I, i, i jak pan weźmie sprawy zagraniczne, europejskie, gospodarcze, obronne i związane z bezpieczeństwem, to ma pan już prawie wszystkie resorty.
No nie, no pan zostaje, M E N zostaje na przykład, Ministerstwo Edukacji Narodowej.
Więc
A tego by pan nie chciał?
wie pan co, ja uważam, że edukacja jest bardzo ważna i, i uważam, że jednak to powinien brać ktoś, kto chyba miał doświadczenie. Chciałbym, żeby tak było, kto miał doświadczenie w sektorze edukacyjnym, żeby tam coś poprawić. Wydaje mi się, że osoba spoza... A to jest zawsze taki dylemat, czy powinna iść osoba z danej branży, która później dużo bardziej te opinie branżowe krępują jej działanie, czy powinien iść ktoś z zewnątrz i wchodzić jak taran. To jest pytanie z edu- To jest pytanie szczególnie z Ministerstwem Nauki, to jest pytanie szczególnie z Ministerstwem yy, yy, też Zdrowia oczywiście.
Czyli bardziej M S Z albo M O N.
Nie będę, panie redaktorze, dawał żadnych swoich wskazań, jestem gotów służyć na każdym odcinku. Polityk musi być elastyczny. Yy, wbrew temu, co się często...
Wszędzie pana potrzebuje, jak Józefa Oleksego.
Yy, kogoś, kto chce zaprowadzać uczciwość i robić reformy, w żadnym ministerstwie nie chcą, bo dla urzędników to tylko problemy.
Panie marszałku, podobała się panu akcja Grzegorza Brauna w szpitalu w Oleśnicy?
Uważam, że ona zwróciła uwagę na problem, który był niedostatecznie wyartykułowany w mediach i uruchomiła debatę, która, mam wrażenie, była skrępowana wcześniej autocenzurą. To ile osób zabrało głos w tej sprawie, także ja, gdzie przygotowywałem się do tego od dłuższego czasu, natomiast ta akcja sprowokowała dyskusję.
Czyli podobała się panu.
Yy, nie powiedziałem tego, natomiast uważam, że sprowokowała ona dyskusję i uważam, że ten efekt tej dyskusji otwartej na ten temat jest czymś, czego potrzebowaliśmy.
Ale powinien polityk, powinien polityk, za chwilę wrócimy do samej sytuacji, powinien polityk wchodzić do szpitala,
Nie powinniśmy przemilczać tej sytuacji. Poseł ma prawo zgodnie z ustawą interweniować. Nie wiem, czy takie prawo ma europoseł. Wydaje mi się, że tam jest luka w prawie, to jest niedoprecyzowane, natomiast w prawie, jak wiemy, <laughs> mało kto się orientuje.
ale zatrzymanie obywatelskie, przecież wiedział, że to nic nie przyniesie.
Nie, no obejrzałem sobie tę transmisję, do żadnego zatrzymania w sensie dosłownym tam nie doszło i myślę, że yy, yy, policja powinna zająć się egzekwowaniem prawa. Yy, natomiast poseł
A wobec europosła Brauna również?
wobec każdego. Nikt z nas nie może być ponad prawem. Nikt z nas nie może być ponad prawem i, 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 i
A szpital jest miejscem do takich happeningów, bo to był jednak happening polityczny, cokolwiek byśmy o tym nie mówili.
szpital nie jest miejscem, żeby y, dziecko w dziewiątym miesiącu ciąży uśmiercać zastrzykiem y, trucizny prosto w serce. To są praktyki, które kojarzą mi się z Auschwitz, z doktorem Mengele.
Panie marszałku, ale można się odcinać...
W ten sposób zastrzykiem w serce zamordowano ojca świętego Maksymiliana Kolbego. W naszej kulturze zastrzyk trucizny w serce jest i powinien być traktowany jako morderstwo, a nie jako świadczenie zdrowotne.
Panie marszałku, ale można odcinać się od...
Myślę, że wielu Polaków, którzy się o tym w tej chwili dowiedzieli, jest zszokowanych faktem, że N F Z płaci za e, takie nieludzkie, m, haniebne potraktowanie kogoś, kto ma prawa pacjenta, bo dziecko ma prawa pacjenta, także dziecko nienarodzone.
Panie marszałku, ale pan przed... Przed chwilą pan powiedział o lukach w prawach. Pan doskonale wie, że w tej sprawie polskie prawo jest nieprecyzyjne. W sytuacji,
Nie w kwestii objęcia prawami pacjenta. I moim zdaniem te, tę sprawę w tej chwili na poziomie prawnym można z wielu stron rozpatrywać, także od strony naruszenia praw pacjenta, tego chłopca, media nazwały go felkiem.
sytuacji zagrożenia...
W tej chwili patrzy już i naszej debacie przygląda się z góry, wierzę w to głęboko. Natomiast to, w jaki sposób został potraktowany, wszyscy ponosimy odpowiedzialność za to.
Panie marszałku, Lewica, Lewica, także Ministerstwo Zdrowia odpowiada, aborcja w przypadku zagrożenia życia lub zdrowia matki jest dopuszczalna do końca.
I nie możemy być wobec tego obojętni. Ustawa mówi o przerwaniu ciąży, a nie o zamordowaniu dziecka.
Zgoda, tak mówi Polskie Towarzystwo Ginekologów i Położników, które mówi, można wywołać poród, można wywołać poród, ale nie można.
I to jest bardzo ciekawy głos. To jest bardzo ciekawy głos, że wreszcie środowisko lekarskie ruszyło się, środowisko lekarskie, profesorskie i zaczyna mówić o tym, co dotychczas podnosili wyłącznie działacze pro-life yy, i niektórzy prawicowi politycy. To znaczy, że polskie prawo napisane jest w mocno niejasny sposób, a te interpretacje, które yy, przedstawiła minister Leszczyna, a nad którymi zaczął pracować, przypomnijmy, jeszcze poprzedni rząd yy, i minister Niedzielski, te interpretacje nie mają tak naprawdę żadnego statusu prawnego.
Tak, bo przypomnijmy, tu nie jest kwestia, to nie jest aborcja z, z powodu stanu zdrowia tego chłopca, ponieważ ta jest zakazana przez Trybunał Konstytucyjny.
Niekoniecznie też są w ogóle zgodne z prawem.
To jest aborcja ze względu na stan zdrowia lub życia matki, a konkretnie jej dobrostan psychiczny.
I tutaj mamy do czynienia z moim zdaniem dość oczywistym polem do nadużyć, to znaczy interpretowaniem przez psychiatrów, że czyjaś kondycja się pogorszy, więc trzeba zabić dziecko. To jest bardzo grząski grunt, przewidywanie czyjejś kondycji czy nastrojów. Szczególnie, że wiadomo, że ciąża to okres, kiedy nastroje szczególnie mocno się zmieniają, też ze względu na kwestie związane
To był też trzydziesty siódmy tydzień, dodajmy, więc dzień po, gdyby to ten zastrzyk został zrobiony dzień po urodzinach, godzinę po urodzinach, pięć minut po urodzinach, to to by było działanie absolutnie niezgodne z polskim prawem.
z fizjologią organizmu.
Byłaby to po prostu eutanazja noworodka.
My uważamy, że to było działanie niezgodne z polskim prawem, natomiast y, mamy zdania w tej chwili, tak to powiedzmy, i wśród prawników podzielone, i wśród polityków, lekarzy, urzędników. I zaczęło się rozgrywanie przez lobby proaborcyjne, bo przypomnijmy, że kobieta, którą do tego, do tej tragicznej sytuacji doprowadzono, ona rzeczywiście była w złej kondycji psychicznej i obsiedli ją zawodowi prawnicy lobby proaborcyjnego z tych organizacji, które zajmują się kreowaniem takich sytuacji.
I, i to oni tak jakby wyciągnęli ją ze szpitala, w którym miała najwyższej klasy profesorów z Łodzi po to, żeby pomóc i jej, i jej dziecku. I przypomnijmy, że ta propaganda jest wyłącznie propagandą o tym, że było oczywiste, że to dziecko umrze po urodzeniu. Nie ma takich informacji w żadnym artykule prasowym, ani nie mamy danych medycznych, a osoby z tą wadą, czyli z tą wrodzoną łamliwością kości, żyją. Niektóre z nich uczestniczą w, także w debacie na ten temat w mediach społecznościowych. Te osoby mają dzieci, te dzieci także żyją. Lekarze są w stanie tym dzieciom pomagać. One są pełnosprawne intelektualnie i czasem mają pewne wady fizyczne, które w jednych można pomóc, w innych niekoniecznie.
To panie marszałku, a jaka kara, pana zdaniem, jeśli pan mówi, to jest przestępstwo, złamano polskie prawo, to jaka kara powinna spotkać panią doktor Gizelę Jagielską?
Moim zdaniem z tą panią doktor jest szerszy problem, który wynika też z opinii publikowanych w internecie na jednym z serwisów społecznościowych, gdzie można publikować opinie o tym, jak zostało się potraktowanym przez lekarza. Tak na marginesie ona podobno skasowała swój profil w ostatnich dniach z tej, z tej platformy. I ten problem, który się wyłania, to, że ona ponadprzeciętnie namawiała swoje pacjentki często do aborcji. Te pacjentki rodziły później zdrowe dzieci. I to jest szerszy problem z tą przesłanką eugeniczną, którą w dwudziestym roku uchylił T K, że my w Polsce nie mieliśmy żadnej kontroli prawidłowości diagnoz podawanych rodzicom. My jako politycy nie wiemy, jak często lekarze mówili prawdę, jak często mylili się, a jak często być może niestety były takie przypadki, że manipulowali diagnozą.
Ale po co mieliby to robić?
Może dlatego, że na przykład niektórzy mają poglądy proaborcyjne.
No to zależy im na to, żeby abortować, znaczy panie marszałku, to znaczy, no chyba nie chce pan sugerować, że oni lubią to robić.
Proszę poczytać, co, proszę posłuchać, co ta kobieta mówi. Moim zdaniem dla części, moim zdaniem mamy do czynienia z pewnym fanatyzmem u niektórych osób i w przypadku osób, które wprost deklarują materialistyczny, ateistyczny światopogląd, a to jest przypadek tej lekarki, ma to formę też potwierdzenia ich światopoglądu.
Ja mogę potwierdzić, sprawdziliśmy, rzeczywiście skasowała swój profil.
To znaczy
To jest prawda.
z, pro, z platformy Znany Lekarz, w tej chwili sobie przypomniałem, tak.
Tak.
I tam są kobiety, które skarżą się, że były przez nią źle obsługiwane oraz że nakłaniała je do aborcji, a przeniosły się gdzie indziej, bo nie ufały tej lekarce i okazało się, że dzieci urodziły się zdrowe.
Panie marszałku, to jeszcze pytanie o Grzegorza Brauna, bo teraz
Dlatego bardzo zachęcam, żeby być ostrożnym też z diagnozami. Diagnostyka prenatalna nie jest stuprocentowo skuteczna. To nie jest moja opinia. Od lekarzy bardzo wysoko postawionych, którzy czasem wstrzymują się, żeby mówić w mediach, słyszałem, że medycyna ciągle ma przed nami wiele tajemnic. Na przykład na poziomie diagnostyki wydaje się, że dziecko y, będzie miało bardzo poważne wady, rodzi się prawie zdrowe. Wydaje się, że umrze po porodzie, okazuje się, że żyje wiele lat. Naprawdę y, z drugiej strony mamy przypadki w drugą stronę.
zespół... Ja znam dzieci z zespołem Edwardsa, które żyją kilkanaście lat nawet.
Wydaje się, że wszystko, wydaje się, że, wydaje się, że wszystko jest okej i stan pacjentki załamuje się w ciągu kilkunastu godzin.
Więc...
I, i trzeba tą ciążę przerwać.
Panie marszałku, tu kropka.
Przypadki są bardzo różne.
Pytanie jeszcze, pytanie jeszcze o Grzegorza Brauna.
Apeluję do wszystkich więcej z lekarzami rozmawiać i, i zachęcać ich, żeby mówili otwarcie o złożoności zagadnienia.
Pytanie jeszcze o Grzegorza Brauna. Nie chciał pan powiedzieć, czy się panu podobała ta akcja, czy nie, chociaż ją pan chwalił. No, z drugiej strony wydaje się jednak, że to jest pewne nadużycie. To, co zrobił Grzegorz Braun. Nawet jeśli skutki są, tak jak pana zdaniem, pozytywne.
Yy, nie jesteśmy już razem politycznie, nawet rywalizujemy w tej kampanii, ale yy, uważam, że żeby prawidłowo zinterpretować, to, to trzeba wziąć pod uwagę, że mamy do czynienia z reżyserem. Z reżyserem, który jest świadomy yy, tego, jak posługiwać się dramaturgią i jak posługiwać się formą publicznego działania. Z człowiekiem, który gdzieś jeszcze w latach osiemdziesiątych zafunkcjonował w środowisku ruchu happeningowego pomarańczowej alternatywy ruchu kontestatorskiego wrocławskiego antykomunistycznego. Wydaje mi się, że mamy do czynienia z działaniem symbolicznym przede wszystkim. I uważam, że to działanie symboliczne uruchomiło debatę w bardzo ważnej kwestii dotyczącej najbardziej podstawowej kwestii, jak prawo do życia, prawa konstytucyjne, zgodność działania pracowników systemu ochrony zdrowia i nadzorujących to urzędników i polityków z prawem i z konstytucją, z Konwencją o ochronie praw dziecka, z prawami pacjenta, z obowiązującymi ustawami.
No, czyli ostatecznie pan chwali Grzegorza Brauna. Chociaż nie jesteście już razem, to go pan chwali.
Mam duże wątpliwości, natomiast yy, widząc, jak poważny jest to temat, yy, jak należy yy, dyskutować na taki temat, jak należy tą dyskusję yy, inicjować.
A czego dotyczą te wątpliwości?
Yy, ja myślę, że to jest naturalne, że wszyscy mamy wątpliwości w tej sprawie, bo jeżeli będziemy zbyt ostrożni, to jest możliwe, że po prostu bardziej brutalnie działające lobby proaborcyjne narzuci nam wszystkim poprawność polityczną. Z drugiej strony, jeżeli będziemy zbyt radykalni, by nie powiedzieć brutalni, to jest możliwe, że po prostu od poglądów, które są oparte na miłości i do matki, i do dziecka, na chęci ochrony tego dobra, społeczeństwo zobaczy coś innego, czyli zobaczy agresję, bezwzględność, fanatyzm, to, o co jesteśmy oskarżani. Dlatego uważam, że musimy być w tej debacie bardzo ostrożni, bardzo odpowiedzialni, ale nie możemy też być y, zbyt zachowawczy, bo te błędy popełniła prawica chrześcijańska i w ogóle ludzie, którzy są pro-life w świecie zachodnim i doszło do ustanowienia konsensusu, do zaprowadzenia konsensusu, metodą też eliminowania głosów z dyskusji, gdzie po prostu dzieci są zabijane bez żadnych granic, bez żadnych przyczyn, na podstawie kaprysu, widzimisię. Jest to traktowane jako temat, na który nie wolno dyskutować, bo wszyscy się boją.
Dziś o tym dyskutujemy.
Nie wolno nam dać narzucić sobie poprawności politycznej.
Panie marszałku, kończymy już. Chciałbym, żebyśmy zakończyli trochę innym tematem. Mamy jeszcze jedno pytanie od słuchacza, Ryszarda z Wrocławia. Trochę świąteczne. Wiadomo, że poniedziałek Wielkanocy to jest śmigus dyngus. I pan Ryszard z Wrocławia pyta, kogo z posłów oblałby pan marszałek kubłem zimnej wody w lany poniedziałek?
Kubłem to żadnego, bo to byłoby chamstwo. Tak się można pobawić, jak się jest nastolatkami i to moim zdaniem ze swoimi rówieśnikami.
Dobrze strzykawką albo jajeczkiem takim na wodę.
Natomiast tak, żeby troszkę psiknąć, to gdybym miał pod ręką któregokolwiek w lany poniedziałek, to każdego, bo to jest polska tradycja.
Każdego, ale ma pan jakiegoś takiego szczególnego, którego pan chciał trochę tak ochłodzić?
Nie, nie mam takiego, którego bardzo bym chciał. Znaczy uważam, że tradycję należy dochowywać, ale nie można jej łączyć z wyładowaniem własnych negatywnych emocji. Więc jak do tego pan zmierza,
No jeśli chodzi o tradycję, to jeszcze się tam wylewa na kobiety głównie. Chciałem powiedzieć, to akurat nie jest fajna tradycja dla dziewcząt.
umiar, umiar, apeluję o umiar. Byłem świadkiem dantejskich scen na osiedlu, na którym się wychowałem, jeżeli chodzi o śmigus dyngus. Natomiast uważam, że z drugiej strony zaniknięcie tej tradycji zupełnie byłoby też bardzo słabe. Więc gdzieś trzeba złapać ten zdrowy balans, żeby tradycję zachować, ale w formie niegroźnej i nieagresywnej, nie łamiącej prawa.
To na koniec, skoro jesteśmy przy...
Pewnie już zdążyłem powiedzieć coś niepoprawnego politycznie, za co oberwę.
Skoro, skoro jesteśmy już przy y, tradycji, to na koniec zupełnie już naszej rozmowy może chciałby pan złożyć życzenia.
Oczywiście, dziękuję panie redaktorze. Życzę wszystkim radosnych świąt. Boże, Boże drogi, radosnych świąt, przepraszam.
Wielkiej Nocy oczywiście.
Pan redaktor miał Boże Narodzenie, pytał wcześniej. Radosnych świąt Wielkiej Nocy. Przed nami jeszcze dwa ostatnie dni Triduum Paschalnego, więc też, żeby to było dla nas duchowe przeżycie. Święta Wielkiej Nocy budują absolutnie największą z możliwych do wyobrażenia dramaturgię osadzoną mocno w naszej historii, mocno w naszej kulturze, w korzeniach naszej kultury, historii i naszego przeżywania religijnego. Myślę, że nawet osoby niereligijne y, mogą tę historię poznać, przeżyć, y, być może zbliżyć się jakoś do doświadczenia, które jest udziałem osób religijnych, chrześcijan i widzieć wartość w tym, jak to kształtuje naszą kulturę, nasze życie społeczne. Także życzę wszystkim, żeby to były święta rodzinne, ale także przeżyte świadomie, ze świadomością, co to jest, co to jest zmartwychwstanie pańskie.
Z radością, bo to są radosne święta, szczególnie Wielkiej Nocy. Krzysztof Bosak, wicemarszałek Sejmu, Konfederacja był naszym gościem. Bardzo dziękuję za rozmowę.
Dziękuję bardzo, panie redaktorze, dziękuję bardzo państwu. Radosnych świąt.